Czy takie słowo myself to po prostu elegancka forma me? Czy te wszystkie himself, yourself, themselves, ourselves to są właśnie jakieś takie formy grzecznościowe? Kiedy w ogóle tego używamy? W tym materiale dowiesz się nie tylko, czym są reflexive pronouns, bo tak to się nazywa, ale też dowiesz się, kiedy tego używać, kiedy tego nie używać. Opowiem Ci o kilku popularnych, częstych błędach, które my uczący się popełniamy. No i przede wszystkim pokażę Ci dwie takie proste zasady, dzięki którym będziesz wiedzieć, jak to działa. Oczywiście, jeżeli wykonasz sobie kilka przykładów, wtedy się tego po prostu nauczysz. Zaimki zwrotne. Tak nazywa się to w języku polskim. I teraz czym to jest? Używamy ich, uwaga, uwaga, <clears throat> gdy podmiot i dopełnienie w zdaniu to ta sama osoba. Jeśli miałbym to przełożyć z polskiego na logiczny, to chodzi o sytuację, w którym my robimy coś, uwaga, uwaga, albo samodzielnie, albo dla siebie, sobie dla siebie. Więc pamiętaj te dwie zasady, kiedy my, ale też podmiot, czyli on, oni, robimy, robicie, robią coś albo dla siebie, albo sobie, albo też samodzielnie. Pamiętam, że kiedyś ktoś powiedział mi, że to trochę tak można tłumaczyć jako się, ale nie zawsze. Raczej tutaj kojarz to w takiej formie, że właśnie ten podmiot robi to sobie albo samodzielnie. I tak bardzo, bardzo prosto. Gdyby ktoś mi kazał to przetłumaczyć, tak daj mi jedno jedyne tłumaczenie tego himself, myself i tak dalej, to chyba bym powiedział, że to jest takie trochę się. Się, siebie, samodzielnie. Najlepiej pokazać to na przykładach. Weźmy takie zdanie. Jak powiesz po angielsku tak, zaciąłem się przy goleniu? Zaciąć się to będzie słowo cut, tak? Cut, czyli ciąć, czyli tak naprawdę jakby skaleczyłem się przy goleniu, można powiedzieć while shaving. No i teraz uzupełnij to. Zaciąłem się przy goleniu, skaleczyłem się przy goleniu. Jak to powiesz? I cut myself while shaving. Widzisz? I cut myself, czyli ja skaleczyłem się. Teraz ma to sens. Możesz sobie też skojarzyć, oczywiście na potrzeby nauki, że to self to jest takie jakby takie wewnętrzne ja, takie, taka jakby jaźń self. Więc myself to będzie to moje wewnętrzne ja, ale himself to to będzie to jego wewnętrzne jego. Czyli jeżeli on się przy goleniu zaciął, to he cut himself. Himself. I teraz nie pamiętasz tych wszystkich himself, myself w liczbie mnogiej, jeszcze to się trochę zmienia, themselves, tam jest V. To słuchaj, dorzucę tutaj taką prostą tabelkę. Wiem, że nie lubisz tabelek, ja też nie lubię, ale na potrzeby nauki możesz tak jednym okiem na to rzucić okiem, a w opisie dla odmiany też to dorzucę, więc możesz sobie później zerknąć, możesz to skopiować, przepisać. Do tego Cię zachęcam na potrzeby ćwiczeń. I nie odkładaj tych ćwiczeń tak, że zrobisz to za godzinę, za dwie. Najlepiej zrób to teraz. Masz chwilę, zrób to teraz, bo wiem, że odkładanie się kończy tak jak się kończy. Po prostu zrób to teraz i już będziesz mieć to przećwiczone. Lecimy dalej z przykładami. Weźmy coś takiego. Ona przygotowała się do egzaminu. Tak, ona przygotowała się siebie, czyli to jej self, tak? Ona przygotowała się. To jakby to było? Ona, she prepared herself for the exam. Widzisz, bo ona przygotowała się, jakby się samodzielnie. Też tak możesz iść w tę stronę logiki. She prepared herself. Jeżeli nie byłoby she, Bo byłoby na przykład my sister, my mother, my friend prepared herself. I też to działa, bo wtedy tym podmiotem jest konkretna nazwana osoba. My friend Joanna prepared herself for the exam. No to lecimy dalej, trochę trudniej, trochę z liczbą mnogą. Zrobiliśmy sobie przepyszny posiłek. Zobacz, tu jest trochę tricky, to jest takie trochę oszukańcze, bo zrobiliśmy sobie przepyszny posiłek. W języku polskim nie wymaga tego my. Więc zrobiliśmy sobie, to musimy powiedzieć w angielskim we, tak? We zrobiliśmy sobie przepyszny posiłek. We made, no i tu możemy tak, wymówić to albo ourselves, ourselves. Amerykanin powie coś w stylu ourselves, ourselves. So our albo our. Ale możesz powiedzieć twardo ourselves. So we made ourselves a delicious meal. Bo do we zaimkiem zwrotnym będzie właśnie ourselves. I nawet jeżeli teraz to u ciebie zaskoczyło, myślisz sobie, okej, teraz już wszystko wiem, teraz to jest takie proste. Jeszcze nie raz cię to zaskoczy, spokojnie, wiem, co mówię, dlatego ważne jest, żeby to przećwiczyć, nie tylko ze mną, ale też później na własną rękę. Jeżeli gramatyka ci się zaczyna podobać, masz wrażenie, Darek, jakoś łatwo to tłumaczysz, z tobą jakoś łatwo mi to wchodzi do głowy, jest tego więcej, Grammar Pack jest odpowiedzią dla ciebie, jeżeli potrzebujesz z jakiejś przyczyny gramatyki. Do egzaminu, do matury, do czegokolwiek, czy po prostu dla siebie już czas najwyższy, żeby się nauczyć gramatyki, sprawdź Enlinado Grammar Pack. Takie dwadzieścia procent najważniejszych kwestii gramatycznych, które pozwolą Ci w osiemdziesięciu procentach sytuacji brzmieć dobrze. Wracamy do naszych zaimków zwrotnych. Jest jeszcze trzecia możliwość. Tę możliwość nazwę tak gotowce, tak? Bierz je po prostu jako gotowce. Nie rozkładaj tego na czynniki pierwsze, nie zastanawiaj się, po prostu bierz to jako gotowce. Dla przykładu behave yourself. Behave yourself, co jest tłumaczone jako zachowuj się, tak? Zachowuj się. Rodzic tak może powiedzieć do dziecka, albo na przykład właściciel jakiegoś czworonoga może tak powiedzieć behave yourself, czyli takie zachowuj ty się siebie samodzielnie, zachowuj się dobrze. To automatycznie nam w myśl zasady, żeby się zachowywać dobrze. Tak to tłumaczymy. Albo popularny zwrot make yourself at home, czyli jakby zrób się w domu, make yourself at home. To jest gotowiec. Oznacza to po prostu czuj się jak u siebie w domu, rozgość się, make yourself at home. To mamy całość. Czy na przykład, i do tego jeszcze wrócimy, I did it myself. I did it myself, czyli ja zrobiłem to się. Mm, wtedy zrozumiemy to jako zrobiłem to samodzielnie. I did it myself, czyli zrobiłem to jakby sam przez siebie. O to chodzi. I did it myself. Ale on, he did it himself. On to sam zrobił. He did it himself. My parents did it themselves. Tak? Ma to sens? Ponieważ moi rodzice, my parents, to jest they. They did it themselves. No okej, mam to. Czyli na przykład, jak chcę powiedzieć tak, czuję się świetnie, czuję się świetnie. I feel myself great, I feel myself amazing. No nie.
Nie można tak powiedzieć, ale już Ci tłumaczę dlaczego. Ponieważ feel to jest czasownik stanu. My się czujemy w taki sposób. My nie robimy tutaj nic. My się czujemy, po prostu to mamy. To nie jest działanie, action. Te reflexive pronouns, one będą wykorzystywane wtedy, gdy coś robimy, gdy jest jakieś działanie. Gdy ktoś coś robi jakby samemu, to wtedy tego użyjemy. Więc tu po prostu powiemy I feel happy. Nie musimy dodawać myself. Gdy mamy I hurt myself, I hurt myself, no to ja sam siebie zraniłem. Widzisz, ma to sens, bo ja mówię, ja zrobiłem to sam sobie. Kolejny błąd, który można by popełnić i nawet niedawno się z czymś takim spotkałem. Can you help myself? Can you help myself? Ktoś być może chciał brzmieć elegancko, bo być może pomyślał sobie, że to myself to jest takie eleganckie od me. Myself tylko jeżeli ja to będę robił. I do it myself. Więc I, myself. You, yourself. He, himself. I właśnie tak jak wcześniej wspominaliśmy, I did it myself, czyli ja zrobiłem coś myself samodzielnie, to tu podkreśla to, że to było moje działanie, tak? Moje działanie. Ok, myślisz sobie, teraz to już wszystko rozumiem. Sprawdźmy to. Koniecznie daj mi znać w sekcji komentarzy, jak ci poszło. Możesz nawet dać swoje odpowiedzi. Ja też później powiem, czy były poprawne, czy nie. W pierwszym komentarzu dodam poprawne wersje, ok? Umawiamy się tak. Chcę powiedzieć takie zdanie. Ona spojrzała na siebie w lustrze. She looked at in the mirror. Co tam będzie w tej luce? She looked at in the mirror. Następnie my ugotowaliśmy i weźmy dinner jako taki główny posiłek dnia. To może być dla niektórych obiad, dla niektórych kolacja i samodzielnie żeśmy to zrobili, tak? Zrobiliśmy ten obiad, kolację samodzielnie. We cooked dinner by... No właśnie, jak to będzie? Takie zdanie. On nie potrzebował żadnej pomocy, naprawił to samodzielnie. Hmm? Jak to powiesz? Nawet ci podpowiem. He didn't need any help. He fixed it. No i co tam dalej będzie? Albo coś takiego trudniejszego. Moja siostra skaleczyła się, gdy kroiła cebulę podczas krojenia cebuli. Nawet ci podpowiem. My sister cut while chopping onions. Jak to będzie? Mam nadzieję, że bez problemu jesteś w stanie to powiedzieć, a jeśli nie, wymaga to kilku ćwiczeń. Koniecznie daj znać, jak ci poszło. Pozdrawiam serdecznie. No i pozostaw coś po sobie, bo to mi bardzo pomaga. Cześć!